Hej, hej, witajcie.
Cześć.
Dzisiaj wracamy do pracy, mamy wtorek po świętach, najedzeni, wypoczęci. Zapraszamy Was na odcinek o naszym ogrzewaniu. To co? Zaczynamy!
Musimy zatankować dieselka, bo nasz samochód jest bez akumulatora, więc sam nie przyjedzie po niego. No a potrzebny nam do ogrzewania postojowego. Przez 4 doby spaliliśmy jakieś 15 litrów, więc tankujemy teraz, żeby tak przynajmniej było na półtora tygodnia. Jak słyszycie, nasze ogrzewanie przestało już chodzić. Skończyło się paliwo. Error 13. Mamy taki komunikat. No ale robimy start. No i ruszył. Oby się odpowietrzył teraz szybciutko.
Jak widzicie, mamy już zamontowane ogrzewanie. Wszystko jeszcze wisi pod spodem, ale działa i na tym nam zależało najbardziej na czas zimy. Ernest, może powiesz, dlaczego to wszystko tak wisi? No i w sumie dlaczego pod spodem?
Bo nie skończyliśmy, bo mamy kilka rozkmin i nie możemy się zdecydować, w zasadzie ja. Nie będę zdradzał szczegółów, bo jak zrobię i się uda, bądź się nie uda, to wam dam znać, co wykombinowałem. Więc tak, mamy auto na ramie, mnóstwo możliwości podwieszenia różnych zbiorników, sprzętów pod spodem. Korzystamy z tego. Miejsce w środku na pewno nam się przyda, więc dlatego piecyk poleciał na zewnątrz. Co nam to da? Na pewno będziemy mogli sobie zasysać świeże powietrze z zewnątrz. Zależało nam na tym. Wiemy, że stracimy troszeczkę energii na dogrzanie tego powietrza, po prostu zamiast wlatywać nam powietrze o temperaturze, dajmy na to 60 stopni, będziemy dostawali 45 tylko, ewentualnie będziemy musieli więcej paliwa zużyć, żeby je dogrzać, ale będzie to świeże powietrze. Nasze ogrzewanie ma też możliwość wentylowania pomieszczenia, więc będziemy sobie latem mogli spod auta, czyli z najzimniejszego punktu, zasysać powietrze do wentylacji. Słuchajcie, więc tak pokrótce można tę całą wentylację, ogrzewanie podzielić na kilka Stref. Niektóre są już prawie skończone. W zasadzie wszystkie są prawie skończone, ale niektóre odkładamy na później. Pierwsza, rozprowadzenie ciepłego powietrza jest już zrobione. Czyli tu kanały. Druga, linia paliwowa. To będziemy dzisiaj kończyć. Mam nadzieję, że skończymy i zapomnimy o temacie. Zostaną nam sprawy układu wydechowego i zasysania powietrza do komory spalania oraz do zasysania do wentylacji, do ogrzewania powietrza. To też zostawimy na później. Dzisiaj lecimy układ paliwowy. Pokażę Wam zbiornik.
Zimno?
Tak, 45 dzień grudnia. Nie, żartuję. Uciekaj, Sabunia. Robimy przymiarkę zbiornika naszego na diesla do ogrzewania postojowego, do planara. Wieczorem pewnie jak zajdzie słońce, to w tym miejscu zamontujemy czujnik poziomu tegoż paliwa. A teraz chcemy po prostu wymierzyć, w którym miejscu zrobimy mocowania, żeby go przytwierdzić. Tutaj pójdą takie dwie opaski 5-centymetrowe.
Oła.
Grubości 5 mm, wykonane z aluminium, także nic tam nie będzie rdzewiało. No i gdzieś to tam trzeba będzie przymocować. Najlepiej byłoby to zrobić w punktach już fabrycznych. Czy się uda, zobaczymy. Nie wiem jeszcze, czy wolimy go tak, żeby wtłoczyć w niego jak najwięcej paliwa, ale to chyba bez sensu i damy to w tę stronę, żeby pobór po prostu był w najniższym punkcie, bo zbiornik no na pewno troszeczkę będzie zadarty do góry. Tak jak i dupa samochodu jest zadarta do góry. Niewiele, ale na pewno troszeczkę. Też nie wiemy w sumie, jaka będzie jego pojemność, bo mamy tu... A, dobra. Chyba wiemy. Są dwie wartości, 45 i 38. 45 to pewnie jest wymiar, objętość policzona po zewnętrznej stronie, a faktyczna będzie to 38. I tak by to wyszło, bo jak ja sobie liczyłem, odliczając grubość ścianek, te wszystkie załamania, oczywiście tak upraszczając, wychodziło mi, że 35 litrów wejdzie do środka, więc pewnie 38 i to byłaby dobra wiadomość. Mierzymy. Miał się zmieścić. Ewa.
Bardzo śmieszne.
Taki żarcik. Ale poważnie. A, dobra, wiem co jest. Okej. Dziesiątkę kluczyk poproszę.
Co powiesz ciekawego?
Znowu spędzimy cały dzień na niczym. Ten kątownik nam przeszkadza.
Było coś
Musimy go troszeczkę skrócić. O łeb. Także jedziemy.
Zbiornik mamy zamocowany na takich dwóch półcentymetrowych aluminiowych obejmach i oczywiście do nadwozia. Tu mamy jeszcze 6 cm izolacji. Taką płytą PIR, niepalna, z dwóch stron aluminiowa, bardzo fajna, polecamy. To będziemy musieli troszeczkę przerobić. Skrócę to pewnie, bowiem po naszych przygodach w zimę, o których dowiecie się w kolejnych odcinkach, troszeczkę inaczej poprowadzimy linię paliwową. Więc filtr zaraz damy tu i potem przejdziemy na ten tradycyjny plastikowy wężyk. A tu mamy przewody jeszcze elektryczne do czujnika poziomu naszego oleju napędowego. Tu zamocowaliśmy sobie wlew do naszego zbiornika. A, pokażę Wam, jak to przechodzi przez całe auto. Czyli tam wlew. Tu musieliśmy aż tak wypuścić. I zbiornik jest dokładnie pod podłogą w tym miejscu. 60 cm długi, więc leży sobie on mniej więcej tak. Nasze ogrzewanie to rosyjski PLANAR 44D, taki model, czyli 4 kW. Mieliśmy go zamontowanego w aucie jakieś 3 lata temu. I tak zostało, no przecież nie będziemy zmieniali dobrego na lepsze. Natomiast troszeczkę tak oglądając wszystkie te przygody z chińskimi ogrzewaniami postojowymi, postanowiliśmy chociaż jedną rzecz zabrać ze sobą jako część zapasowa, czyli pompkę paliwa. A przy okazji zmienimy ją na cichszą, więc tą starą, nie wiem czy głośną, zobaczymy, czy ta cicha będzie cichsza. To się okaże, ocenimy za chwilę. Idziemy na montaż.
Ale tak z doświadczenia to...
No. Nic się nie psuło, totalnie bezproblemowy sprzęt,
No ja też nie pamiętam, żeby strasznie jakoś głośność przeszkadzała nam.
żadnych kłopotów. Nie, no ta pompka tylko cyka, sam sprzęt, no to szum wiatru. I tyle.
No my nie mieliśmy problemu z zaśnięciem żadnego.
Nie. Nie.
Głośniej grał telewizor zawsze albo laptop niż ta pompka.
No tak, tylko wiesz, my auto używaliśmy trochę do pracy, więc, że tak powiem, tak, 10 minut i usypialiśmy i nam ta pompka robiła w koło nosa, natomiast teraz
Byliśmy zmęczeni. Także słuchajcie, macie metodę na to, żeby wam nie przeszkadzała pompka. Po prostu zmęczyć się.
zmęczyć się. <laughs>
<laughs> Lecimy z montażem.
Tak jest, lecimy.
Cześć, mamy minus 4 stopnie. I Ernest wyciągnął z domu, abyśmy robili otwór. <laughs> Chciałam powiedzieć dziurę do ogrzewania. Ernest, może jutro.
A po co ten otwór?
Ale może jutro, jak będzie trochę cieplej, co?
Jutro nie będzie cieplej, już będzie cały czas.
Zimno.
No dobra, będzie +1 jutro.
Chodź do domu.
To idziemy. Przekonałaś mnie.
U, Ernest, wszedłeś na ten profil tutaj.
Wyżynarką go wytnę.
No.
Coś wymyślimy.
Źle wymierzyłeś.
Dojść dotąd właśnie. Czyli wszystko jest zgodnie z planem.
Jest prawie ucięło.
Dobry sprzęt. Jak to prawie wisi?
No wisi.
A to już trzeba oberwać.
Ja nie mogę, ja aparat trzymam.
Ja mogę spróbować, ale wątpię, że mi to już
O, poszło.
poszło.
Cienka ta blacha.
Tak, to wszystko jest, wiesz, a i tak waży to kurde tony.
Taka blacha to tony nie waży.
To?
Nad czym się zastanawiasz?
Czy bez problemów wejdzie nam teraz nasza przejściówka taka, żeby przejść przez no, podłogę. No to wchodzi, więc i reszta. Oto mniej więcej tak wyjdziemy. Czyli ta rurka, ten króciec połączymy z rurką, zaciśniemy opaską i pójdzie tam. A tu trzeba będzie po prostu wykręcić i do góry.
Do łóżka.
Tak. O takim oto wężem.
No tak, to już pokazywaliśmy wcześniej.
Małe sprostowanie, errata. Używaliśmy takiej rury do tej pory, która jak widzicie strasznie się wygina, jest masakra. I po konsultacji ze znajomymi w zasadzie, kupiliśmy oryginalną rurę Webasto. Sądząc, że będzie dużo lepszej jakości i faktycznie jest dużo lepszej jakości. Natomiast kupiliśmy też kawałeczek zamiennika, który tak naprawdę od oryginału nie odbiega jakoś strasznie jakością, więc będziemy mieli dwa odcinki w zamienniku i jeden odcinek, ten najdłuższy, w oryginale. Więc tak to u nas będzie wyglądało. Czyli od pieca do podłogi, od pieca do podłogi zamiennikiem 95 mm. Tu będzie to nachodziło na to, skręcimy to opaską. Potem w podłodze, czyli przejście przez podłogę około 6 i 5, 6, około 10 cm, może 15. Zależy, jaką damy jeszcze izolację od spodu. Przejdziemy to 75 i na zewnątrz już w samochodzie wyjdziemy 60 oryginalną i taką też średnicą będziemy rozprowadzali nasze ogrzewanie. Mam nadzieję, że będzie ciepło, przyjemnie, a w łazience, że będzie suszarnia. Kurde, o co tu w ogóle chodzi? Bo ja już się gubię.
Nie pasuje?
Te średnice są jakieś dziwne. Ja już sam nie wiem, jaką ja rurę zamówiłem. Czy 95, czy co? Ale pewnie tak. Znaczy mam nadzieję. Muszę to sprawdzić. Trzeba to skleić do kupy. To raz, a dwa,
Z tej strony.
zminimalizować straty energii, co nie? Na tych wszystkich łączeniach. Taśma kominkowa.
O, ktoś tutaj zasnął podczas pomagania.
Jako że nasze ogrzewanie postojowe wyląduje pod autem, zabezpieczamy wszystkie nieszczelności, żeby woda się do niego nie dostała. Akurat tą nieszczelność to nie tylko ze względu na wodę, ale też ostre krawędzie. Boimy się, żeby po prostu nie przecięły nam w rury wylotu powietrza. To samo zrobimy na zasysie. No i tyle. I czekamy, aż zaschnie i może się uda dziś przynajmniej podjąć jakąś próbę montażu. Rura powietrza, którą będziemy dostarczali ciepełko do naszego auta, zaizolowana. Obudowa uszczelniona. Idziemy montować. Webasto, a w zasadzie rosyjski planar zamocowany bokiem pod autem, tak jak widzicie.
Zasys powietrza, jeszcze musimy go przerobić, prawdopodobnie go gdzieś wydłużymy, nie wiem jeszcze tego. Wydech to zostaje, bo będę tutaj przy nim troszeczkę kombinował. A tu mamy wylot ciepłego powietrza zaizolowany. Tu jeszcze pójdzie na pewno jakaś aluminiowa płyta, która zamknie ten piecyk. Zrobimy jakiś taki szybki montaż na jakieś nitonakrętki czy coś takiego, zobaczymy jeszcze, żeby po prostu tutaj nie chlapało nam błoto, woda, żeby kamienie nie uderzały w to. Co prawda to jest to budowane, ale chcemy mieć pewność, te 2 kg tej blachy aluminiowej nie zawadzi nam. Tu będzie można jeszcze też mocniej zaizolować wtedy, żeby były jak najmniejsze straty powietrza. Tu mamy zasys powietrza do ogrzewania, do wentylacji. Też gdzieś go tam będziemy musieli umieścić, natomiast mamy na to jeszcze miesiąc, więc spokojnie sobie będziemy myśleli i kombinowali, a dziś zajmiemy się tym oto sprzętem. Zdemontujemy linię paliwową i zrobimy ją tak, jak już zostanie u nas na amen.
Cześć, mała aktualizacja. Tak podczas montażu zauważyłam, że jest tego materiału strasznie dużo z ogrzewania, także podzielę go na dwie części. Na tym kończymy dzisiejszą część i we środę Was zapraszam na kolejną. Tam Wam pokażę w środku, jak to wygląda i będziemy zajmować się tą rurką od paliwa, zmianą pompki. A następny odcinek będzie jak zwykle gdzieś w okolicach weekendu i on będzie o prysznicu, o tym, jak kleimy wykładzinę PCV. A za 2 tygodnie pokażemy Wam z kolei, jak sprawdzało się ogrzewanie przy minus 20 stopniach. Także do zobaczenia już we środę. Na razie.